Gość poranka.
Kwadrans po godzinie ósmej. Drodzy Państwo, to nasze dzisiejsze spotkanie rozpoczniemy od pewnego przeboju pielgrzymkowego. Zobaczymy, czy moi goście w studiu rozpoznają pierwsze nuty. Ci, co zaufali Panu,
Odzyskują siły,
Odzyskują siły. A nie ćwiczyliśmy.
otrzymują skrzydła, jak biegną bez zmęczenia.
otrzymują skrzydła jak orły, biegną bez zmęczenia.
No, to jesteście na właściwym miejscu. Ksiądz Michał Dziedzic, duszpasterz młodzieży diecezji warszawsko-praskiej oraz Izabela Fabijańska i Katarzyna Bartołd. Szczęść Boże, witam serdecznie.
Szczęść Boże.
Czyli same orły dzisiaj w naszym studiu przy Floriańskiej trzy, prawda?
Co to znaczy? Orły dziś grają na stadionie, chyba z tego co kojarzę. Wieczorkiem. Jestem przygotowany.
Dobrze, będą intencje szły, będą, prawda, nie poddajemy się. Kochani, po raz kolejny zapraszacie młodzież do Legionowa. To takie przyjazne miejsce?
Myślę, że jak najbardziej, bo już po raz drugi organizujemy właśnie nasz e, diecezjalny zlot młodzieży w Legionowie, na arenie Legionowie, e, Legio-, na arenie Legionowo i bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich. Myślę, że szczególnie młodych, ale nie tylko tych fizycznie młodych, ale myślę, że w szczególności duchowo.
<laughs> Duchowo.
Zrozumiałam, <laughs> zrozumiałam. Wspaniale. Na co możemy liczyć podczas tego spotkania?
Na pewno możemy liczyć na koncert oraz świadectwo wyrwanych z niewoli, koncert uwielbieniowy zespołu Siewcy Lednicy, dobry posiłek oraz liturgię słowa z przyrzeczeniami Katolickiego Stowarzyszenia Młodzieży.
Mhm.
Ale jeszcze tutaj młodzież yy, czasami nie wszystko wie, bo czasami jeszcze w trakcie organizowania ktoś się do mnie zgłasza, chociaż już żeśmy gadali, jeszcze będzie, słuchajcie, to będą takie małe wrzutki, bo będą jeszcze ludzie, którzy są duchowo spokrewnieni z Heleną Kmieć, czyli są z wolontariatu misyjnego
Jakieś niespodzianki.
Mhm.
i oni chcą o Helenie Kmieć pogadać.
Powiedzieć. Mhm.
Spotkaliśmy ich w Kokotku, kiedy byliśmy z młodzieżą na...
Też byliście w Kokotku.
Byliśmy w Kokotku.
Mm. Dlatego było tak głośno. Ja wiedziałam, że diecezja warszawsko-praska tam była.
Tylko, <laughs> tylko, tylko nie byliśmy... Tak, tak, a wszyscy zwalali winę na burzę, która tam przechodziła.
<laughs> Mhm. Tak.
A to my, a to my.
A to wy. Mhm.
Więc oni jeszcze będą. No i tak czekamy, prawdopodobnie będzie też diakonia ewangelizacji miała jakiś leciutki swój, jak to się mówi, strzał ewangelizacyjny.
Taka wersja light, tak? Mhm.
Jeszcze chciałem się odnieść, bo to fajnie wybrzmiało, a myślę, że warto o tym powiedzieć na antenie naszego diecezjalnego radia, o gościnności Legionowa, to muszę powiedzieć, że tam jak organizujemy to od tych dwóch lat, to gościnność samego Legionowa, Urzędu Miasta, yy, kierownictwa Areny Legionowo, yy, otwartość też, yy, szczególnie tutaj yy, księdza proboszcza z yy, świętego Jana Kantego i parafian, po prostu, po prostu sztos, jak to mówi młodzież.
Tak. Pozdrawiamy serdecznie wspaniałą parafię. Mhm.
<laughs> Tak, pozdrawiamy całe Legionowo.
Wspaniale. Kochani, dlaczego takie spotkania są ważne? Czy to są spotkania dla tych osób, które są już w formacji od jakiegoś czasu, prawda? Wcześniej chodziły może na oazę, należały do grupy liturgicznej. Czy to jest też y, taki dobry czas albo dobra okazja, żeby złowić kogoś nowego?
I powiedzieć o Ewangelii?
Myślę, że i jedno, i drugie, mhm. dlatego że e, no jest to po prostu miejsce dla osób, które czu- szukają czegoś więcej, tak? E, W takiej przestrzeni kościoła chcą jakoś e, bardziej przeżywać e, tą wiarę, ale również właśnie poznać nowych ludzi, którzy, e, którzy u nas w diecezji są wspaniali, naprawdę mówię z własnego doświadczenia. E, No my już tak jesteśmy e, trochę zagłębieni w to, jesteśmy właśnie, należymy do duszpasterstwa, myślę, że e, dużo osób tutaj właśnie jest również z oazy, z innych wspólnot, ale jesteśmy otwarci na, na wszystkie również nowe osoby. Em, I myślę, że właśnie będzie to również wspaniałe doświadczenie dla nich, może nawet przede wszystkim dla nich.
Mhm. A Iza i Kasia, rozumiem już, że brały udział, tak? W takim spotkaniu. Byłyście?
Właśnie nie, ja, ja
Jeszcze
Ja też nie.
będę...
nie? Debiut? Ksiądz Michał zaprosił
Tak, jesteśmy...
A jeszcze najlepsze jest to, że Kasia w ogóle prowadzi, yy, będzie wszystko prowadzić,
debiutantki.
Podobno tak.
konferencjerkę całą robi.
<laughs>
Yy, tak, no wymienność w duszpasterstwie młodzieży na
Tak.
Mhm.
przestrzeni nieraz roku to jest dość dużo, nie?
Mhm.
Więc jakby, ale to jest fajne. Także w tamtym roku był ktoś inny, nagle są nowe osoby.
Tak, no pewnie, no. Tak. Mhm.
To, to, to wietrzenie jakby następuje.
Mhm.
No tak patrzę, młodzież średnio w duszpasterstwie takim akademickim, tak co dwa, trzy lata to się naprawdę wymienia. Dla mnie to jest też trudne na przestrzeni ośmiu lat, kiedy ktoś przychodzi nowy, ale jak przychodzą takie osoby, to słuchajcie, to
Ale pamięta ksiądz po imionach?
wszystkich?
Tak.
Oczywiście, nawet po, po peselach.
<laughs> Czyli odpowiem, bo my dzisiaj mówiliśmy o młodzieżowych y, słowach roku rel.
O, ej, ja jeszcze tego nie wiedziałem.
No jak to nie?
Jak to nie? Ksiądz jest na bieżąco.
Znaczy, akurat widać właśnie w tym nie, nie.
No dobrze, a powiedzcie, czy mm, zauważyłyście coś takiego, że ludzie młodzi dzisiaj, którzy podobno nie wyrażają potrzeby kontaktu z osobami we wspólnocie Kościoła, tęsknią za tym Panem Bogiem albo za kontaktem z kolegami, koleżankami, przyjaciółmi, którzy jednak mają inne podejście do życia oparte na wierze chrześcijańskiej. Jakie są wasze obserwacje, doświadczenia?
Myślę, że mogą myśleć, że nie tęsknią, ale gdzieś tak w głębi jednak czują, że to jest jednak im potrzebne i jednak myślę, że też będą tego podświadomie gdzieś szukać w przyszłości albo nawet już teraz szukają.
Czyli wy możecie być takim światłem dla nich, prawda?
Możemy być światłem.
<laughs> Skromność. No, chyba tak.
<laughs>
<laughs> Tak?
No mam nadzieję, że jest...
Taka latarka, lat, latarka.
Bardzo chciałabym być tym światłem.
Mhm.
<laughs> Mam nadzieję, że jesteśmy.
<laughs> Dokładnie.
Tak jeszcze też myślę o tej arenie Legionowo i Ym, o tych, którzy przyjeżdżają, chyba zawsze naszym takim, bym powiedział, założeniem naszych spotkań, zwłaszcza takich trochę y, ala zlotów, tak?
Tak.
One są zawsze tak trudne, zwłaszcza dla młodzieży.
Ala zlotów. Mhm.
To zawsze naszym marzeniem, y, naszym, jak, jak myślę, na, mówię naszym, to myślę pewnie o księżach, o duszpasterzach.
Mhm. A może też o nauczycielach, pedagogach, katechetach.
To sobie myślę, którzy z nami współpracują przy duszpasterstwach, jakby, bo mówię od strony organizatora, to zawsze sobie myślę, jak fajnie jest spotkać taką młodzież tam, yy, która już jakby formuje się przez cały rok, która się do takich wydarzeń przygotowuje, że takie spotkanie jest zwieńczeniem.
Tak. Mhm. Mhm. Mhm.
Ale też jako organizatorzy zawsze myślimy, słuchajcie, tu ktoś może przyjechać, kto w ogóle kościoła nie kojarzy, albo jest jakoś negatywnie nastawiony. Jak zrobić program, by w te dwie grupy jakoś wejść, tak? Jakby rzeczywiście do nich trafić i do tych, którzy wątpią, którzy mają problemy, którzy może jakiś tak patrzą na Kościół różnie, mają różne doświadczenie, ale też jakby jak dać doświadczenie wspólnoty tym, którzy się formują, żeby podsumować jakiś czas pracy formacyjnej, żeby spotkać się z biskupem, doświadczyć żywego Kościoła, tak?
Mhm. Tak.
To tak się mówi.
A będzie biskup? Będzie w tym roku również?
Oczywiście będzie biskup, jednego nie będzie, bo, bo nie przygotowaliśmy jemu zaproszenia, to przyznam się szczerze, bo biskup nominat nie, zaprosi-, nie, nie zadzwonił do mnie wcześniej, że będzie biskupem. Z nuncjatury nie otrzymałem też żadnego...
Mhm. Ale można zaprosić teraz na antenie Radia Warszawa, tak?
A tak, ale na, powiem też, że my, ja go próbowałem oczywiście zaprosić, ale powiedział, że będzie przygotowywał się duchowo do swojej sakry na rekolekcjach, więc temat zakończony, ale tak, tak, zrozumiemy, nie wiem, czy młodzież wybaczy.
Mhm. Mhm. Zrozumiemy. Tak? Jest wytłumaczenie, usprawiedliwienie.
<laughs>
Wybaczymy.
Może, może jeszcze będzie okazja,
Więc
Za rok.
prawda?
będzie biskup Jacek, będzie biskup Romuald, biskup Jacek powie słowo, biskup Romuald trzyma pieczę nad wszystkim, <laughs> będzie przyjmował przyrzeczenia.
Możliwość. Mhm. Mhm. Czyli jest błogosławieństwo, tak? Księże Michale, a ksiądz przecież z młodzieżą pracuje już od tylu lat.
Oczywiście.
Czy zmieniają się potrzeby ludzi młodych, jeżeli chodzi o wspólnotę Kościoła, o ich oczekiwania? Zmienia się to czy nie? Wraz z upływem lat.
No to znaczy, to jest fajnie, bo potrzeby bym od, pewnie odróżniał od oczekiwań, bo oczekiwania są wprost proporcjonalne do y, zachowań dwóch światów, y, y, takich bliskich siebie, a jednak przedzielonych mocną kreską, i Kościoła, i świata.
Mhm. Różne, tak. Mhm.
Czyli oczekiwania będą szły takie też, y, na przykład, że dzisiaj Kościół zamienia się w pewien supermarket, tak? I oczekiwanie może być: załatwcie mi szybko sprawę, wydajcie mi szybko kwitek, przygotujcie mnie do tego i nieważne, jakby nie sprawdzajcie mnie, ja mam takie i takie oczekiwania i to musi być według moich zasad, tak?
Mhm. Ma być krótko, szybko, tak?
Dokładnie, tak, tak sobie myślę. Ja to mówię w dużym skrócie, ja bym poprosił młodzież, jak będzie miała jakiś pomysł też jeszcze na odpowiedź, bo to nawet bardziej do nich.
Mhm.
Znaczy, natomiast jeżeli chodzi o potrzeby, sięgałbym do takich du-, głębokich potrzeb, to poczucie szczęścia, chcę być szczęśliwy, chcę mieć życie poukładane, chcę mieć radość w sercu, pokój, tak, no to tutaj ym, Y, z tymi oczekiwaniami by to się troszeczkę...
Mhm. A na co narzekają? Co im się nie podoba? Czy mają też odwagę? Nie, chyba mają odwagę, prawda? Mówić, księża, mi się to i to nie podoba.
No tutaj moi, o ja, pewnie, że mają.
Mówią?
Nie wszyscy, nie wszyscy, to akurat grzeczna grupa naszego duszpasterstwa, ale znaczy ja się z tego cieszę, ja mam nadzieję, to jest ciekawe, bo to tak jak już na żywo rozmawiamy, to nie jest łatwo też to tak wszystko powiedzieć.
Tak. Mhm.
Znaczy ja myślę, że oni się mnie nie boją, więc jakby mogą powiedzieć. Ja przyznam szczerze, że staję się powoli boomerem i mam swoje...
Witam w klubie! Witam w klubie! Ja już dawno założyłam ten klub.
Tak. I się staję i, i, i jakby takim gościem, który chodzi trochę jak kot swoimi drogami. Tak, i ja coś im rzucam hasło. Ja, ja staram się po, po sobie nie pokazywać, ale oni to widzą.
Mhm.
I oni mówią w ogóle i co, jakąś inną ideę czy coś, a ja już myślę, no nie, nie tak. I, i mówię, okej, okej, tak?
A młodzież idzie dalej. Kochani, do kiedy zapisy i czego młodzież potrzebuje w kościele? Dwa ostatnie pytania.
Do, do kiedy zapisy? A więc tak, oficjalnie zapisy trwają do siedemnastego listopada.
Ojejku, to już krótko.
Już krótko, ale jak to ksiądz dzisiaj tutaj ujął, że jeszcze takich spóźnialskich później przyjmiemy, przyjmiemy.
Mhm. Tak, otwarte serce, szczegóły, szczegóły na stronie, prawda, duszpasterstwa, ale także na diecezja waw kropka p l i na stronie radio warszawa kropka com kropka p l, tak, a czego młodzież potrzebuje w kościele?
Czego młodzież potrzebuje w kościele? Miłości, myślę, jak każdy człowiek. Też akceptacji, takiego właśnie ciepłego, ciepłego przyjęcia, ale myślę, że tutaj miłość gra główną rolę.
Mhm.
A ja myślę, że też istotnym elementem jest wspólnota i jednak szukanie tych ludzi, z którymi będziemy się utożsamiać i razem umacniać w wierze.
Obiecuję, że następnym razem znowu coś zaśpiewamy. Ksiądz Michał Dziedzic, duszpasterz Młodzieży Diecezji Warszawsko-Praskiej, Izabela Fabijańska i Katarzyna Bartołd. Bardzo dziękuję. Z Panem Bogiem. Do usłyszenia.
Z Panem Bogiem.